Tytuł tegorocznej edycji Kongresu Rynku Instrumentów Pochodnych i Kongresu MIFID to Koniec świata, jaki znamy. Można go interpretować na dwa różne sposoby, bardziej optymistyczny czy bardziej pesymistyczny. Natomiast jest niewątpliwie, że w ciągu ostatnich 12 miesięcy mieliśmy do czynienia z szeregiem wydarzeń, które zmienią rynki finansowe. Nie wiem, czy na lepiej, czy na gorzej, ale niewątpliwie będzie trochę inaczej. Po pierwsze, mamy do czynienia z wynikiem referendum Wielkiej Brytanii, które potwierdziło, że Brexit będzie miał miejsce. Mamy wyniki wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych i wygraną Donalda Trumpa.
Rzeczywiście tytuł Koniec świata, którego znamy, może skutkować zamknięciem pewnego okresu i otwarciem następnego. Ja jestem optymistą, ponieważ wydaje mi się, że przyszły rok będzie rokiem przełomowym, jeśli chodzi o rynek instrumentów finansowych, w tym instrumentów pochodnych, dlatego że kończy się okres długotrwałej dyskusji dotyczącej różnego typu regulacji europejskich, regulacji związanych z zaostrzeniem pewnych kryteriów, z wprowadzeniem wielu elementów związanych z zarządzaniem ryzykiem, transparentnością, przejrzystością i nadchodzi okres, gdzie to wszystko będzie wdrożone, wykorzystane, będzie bardziej znane.
Ostatnie badanie Banku Rozrachunków Międzynarodowych pokazuje, że rynek instrumentów pochodnych nie rozwija się już tak dynamicznie, jak rozwijał się do tej pory. Jeżeli chodzi o wartości dolarowe, to one są nawet nieco niższe w niektórych segmentach, co pokazuje, że jakby dynamika tego rynku się wyczerpała. Tym, co dla polskiego rynku będzie największym wyzwaniem związanym z rynkiem instrumentów pochodnych, to jest obowiązek rozliczania pewnych klas instrumentów pochodnych procentowych w izbach mających status CCP. To jest równocześnie i szansa, i wyzwanie dla polskiego rynku. Szansa dlatego, że będą to transakcje rozliczane bezpiecznie, natomiast wyzwanie dlatego, że banki muszą się przygotować między innymi do oferowania tego typu usług swoim klientom.
Dodatkowo jeszcze dochodzą nam takie kwestie jak bardzo modna ostatnio dyskusja na temat nowych technologii w zakresie rozliczeń, na przykład blockchain, czyli technologia DLT, która kiedyś była modna, a teraz w zasadzie są plany, żeby stała się rzeczywistością na niektórych rozwiniętych rynkach finansowych. A do tego dochodzą także zmiany w zakresie stawek referencyjnych, które mają miejsce w Unii Europejskiej i będą musiały mieć także miejsce w Polsce. Także nawet takie benchmarki bardzo mocne stabilności sytuacji finansowej też będą musiały ulegać zmianom. Nie ma co mówić, Osoby, które pracują na rynkach finansowych, w najbliższych miesiącach nie będą miały lekko, będą miały ciekawe życie. Mam nadzieję, że będziemy to po latach dobrze wspominać.
Jeżeli chodzi o instrumenty pochodne w szczególności, no to taką kluczową regulacją, która wchodzi w życie już za parę tygodni, jest regulacja dotycząca obowiązku zabezpieczania transakcji pochodnych, czyli tak zwanej kolateralizacji transakcji, które nie są rozliczane w CCP. Te transakcje po części były zawsze zabezpieczane, ale to zabezpieczanie wynikało tylko i wyłącznie z oceny ryzyka kredytowego. To znaczy, jeżeli bank zawierał transakcję z innym podmiotem, to mógł żądać takiego zabezpieczenia w zależności jak go oceniał sam według własnej polityki. Teraz to będzie obowiązek zabezpieczania wszystkich transakcji większości klientów, czyli zarówno finansowi, jak i niektórzy klienci niefinansowi. To wymaga ogromnej pracy przede wszystkim dokumentacyjnej, czyli dopasowania dokumentacji, czy do dokumentacji ISDA, czy Związku Banków Polskich, no i nowych opinii prawnych, dlatego że żeby sobie liczyć kapitały wynikające z tych transakcji z obniżoną wagą ryzyka, no to zgodnie z kolei tutaj z rozporządzeniem CRR trzeba będzie uzyskać opinie prawne, czyli opinie prawne na temat tego, czy właśnie taki netting zadziała, czy będzie się można z takiego zabezpieczenia efektywnie zaspokoić. No i wreszcie, czy te zabezpieczenia są odpowiednio wysegregowane, czy to w innym banku, czy na przykład w KDPW.
Zwykle to, co jest dyskutowane, to, co jest jeszcze nieznane, czego praktycznie nie dotknęliśmy, wydaje się być niebezpiecznym. Natomiast mam nadzieję, że przyszły rok przyniesie po pierwsze ożywienie związane z wykorzystaniem pozytywnych tendencji dotyczących właśnie transparentności, dotyczących zarządzania ryzykiem. Chciałbym przypomnieć, że w przyszłym roku w lutym wejdzie obowiązek na klirowanie transakcji opartych o polski złoty. To jest dla nas dosyć istotne, ponieważ oczywiście w Polsce i pomiędzy polskimi bankami tego typu transakcje stanowią znakomitą większość. Liczymy na to, że dzięki wzrostowi skali będzie można oczywiście korzystać również z wartości związanych z klirowaniem transakcji w autoryzowanym CCP. Oprócz tego będzie można osiągać ekonomiczne efekty skali, których do tej pory nie ma.
Myślę, że na tegorocznej konferencji mamy bardzo mocną część dotyczącą wdrażania MiFID-u i skutków praktycznych dla działalności banków z tego tytułu. Mamy także taką bardziej pogłębioną analizę skutków Brexitu, jakie mogą one mieć dla umów zawieranych do tej pory między podmiotami na rynku finansowym. Mamy także, wydaje się, niezłą część dotyczącą stawek referencyjnych i konieczności zmian w tych stawkach.
Druga kwestia, która w przyszłym roku będzie zajmowała całe środowisko, to jest przygotowanie do wdrożenia MiFID-u drugiego. I mam nadzieję, że Trochę inaczej niż przy wdrożeniu MiFID-u pierwszego nie będzie opóźnień na naszym rynku i że przygotujemy się w sposób pozytywny, biorąc pod uwagę dotychczasowe doświadczenia związane z tego typu regulacjami. Naszą ideą, naszą w zasadzie sposobem podchodzenia do różnego typu regulacji europejskich jest szukanie szans. Szukanie szans, a nie bronienie się czy ograniczanie różnego typu ryzyk i zagrożeń. Dlatego Krajowy Depozyt i KDPW CCP w każdym zakresie związanym z wdrażanymi regulacjami europejskimi szuka możliwości świadczenia tych usług u nas, świadczenia usług w kraju po to, żeby spełnić wymogi całego szeregu firm działających na tym rynku, firm inwestycyjnych i banków.